Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj przetestujemy wiralowy przepis z TikToka, który niedawno porwał tak naprawdę polskie media społecznościowe, czyli kebab, kebab z piekarnika, szybki, prosty. Podobno zobaczymy, e, może będzie ok, Wam to potwierdzę, może dodam kilka swoich uwag. E, o tym jeszcze nie wiem, dopiero zaczynam się za przygotowanie, także oglądajcie od deski do deski i myślę, że jeżeli Wam się przepis spodoba, koniecznie musicie go wypróbować, a tymczasem już weźmy się do testowania tego podobno idealnego przepisu na domowy kebab. Przepis oczywiście, moi drodzy, rozpoczynamy od mięska. Mam tutaj sześćdziesiąt siedemdziesiąt deko zmielonej wołowiny, troszkę tłuszczu tutaj jest. Im mniej, tym lepiej, chociaż ten tłuszcz jest oczywiście też nośnikiem smaku, ale ja tego tłuszczu próbuję się zawsze z posiłków jak najbardziej wyzbyć, tak więc w tym przypadku też nie za dużo, więcej czerwonego mięcha aniżeli tłuszczu, ale oczywiście Wy możecie jak najbardziej kupić jakieś mielone mięsko i sobie zrobić wedle Waszego uznania. Także sześćdziesiąt siedemdziesiąt gramów tego mięska, do tego jakieś pomidorki, warzywka, et cetera. Ale wracając tylko do mięsa, potrzebować będziemy cebulę. Połowa cebuli, myślę, że na taką ilość w zupełności nam tutaj wystarczy. Posiekamy ją drobno dosyć, później tak i tak całość oczywiście zmielimy za pomocą blendera, żeby masa mięsna była naprawdę taka jednolita. Jest to bardzo szybki i prosty przepis. Zresztą zyskał bardzo dużą popularność, oglądalność, stał się wiralem tak zwanym, czyli bardzo często oglądanym przepisem w internecie. W ostatnim czasie, myślę na przestrzeni tygodnia, chyba każdy już zrobił swoje przepisy na to danie, różne, różniste już, więc postanowiłem i ja wypróbować. Zobaczymy, ocenimy, czy jest to warte polecenia. Mamy tutaj już cebulkę, do tego leci czosnek oczywiście, świeży najlepiej. Do tego trzy ząbki czosnku. Siekamy również dosyć drobno i, w-, i wrzucamy do miski. Całość doprawiamy solą, oczywiście pieprzem.
Można dodać ulubioną przyprawę do kebaba. Do koloru dodaję również kurkumę. Jeżeli ktoś lubi, może być słodka papryka, kumin. E, przypraw naprawdę jest tutaj kilka do wyboru. Ja daję ostrą paprykę czerwoną. Tyle powinno wystarczyć. Na początek lecą ze dwie łyżki do związania wszystkiego jogurtu naturalnego. Potem zobaczymy, może dodamy więcej. Taka ilość na razie będzie ok. I wszystko miksujemy, blendujemy, a to po to, żeby zrobić taką papkę jednolitą, bardzo gładką masę. Mięsko mamy, moi drodzy, wymieszane, zblendowane. Odstawiamy na razie na bok. I teraz, żeby zrobić właśnie takie płaty mięsa a la na kebab, potrzebujemy papier, papier do pieczenia. Kroimy dwa w miarę równe kawałki. Na jednego z nich wykładamy porcję mięsa. Myślę, że zrobimy dwa takie rulony. Cyk. W miarę na środku. Przykrywamy drugim płatem i wałkujemy bardzo cienko, tak żeby wymasować, rozwałkować mięso na całą powierzchnię papieru. Mięso mamy rozwałkowane, zdzieramy górną warstwę papieru. Nie wyrzucacie jej, bo wykorzystamy do drugiego rulonu. No i teraz nie pozostaje nic innego, jak zawinąć takie cudo w tenże sposób. Takie zawijanie zapobiegnie sklejaniu się mięsa i stworzy się fajny taki płat. Robimy tak samo drugą sztukę i mówię co dalej. Mięso już z piekarnika wyjąłem, za chwilę pokażę Wam, jak wygląda. W międzyczasie pokroiłem warzywka do zawinięcia, takie jak pomidor, cebula oraz ogórek. Mam tutaj również paprykę marynowaną, taką na słodko-kwaśną w occie. Przepis na nią znajdziecie również w moich filmach. I do tego zrobiłem jeszcze sos taki czosnkowy, delikatny, bez majonezu, tylko jogurt naturalny, sól, pieprz i czosnek. Także tak to wygląda. Zobaczmy, jak to mięsko też się prezentuje, ale i tak, i tak myślę, że trochę zmodyfikuję ten przepis. I moi drodzy, użyjemy jeszcze airfryera albo patelni, ale to za chwilę zobaczymy.
Zobaczcie, tak oto wygląda. Z jednej strony jest już fajnie przypieczony, ale reszta, jak widać, jest jeszcze taka sobie, można powiedzieć. I z tego względu chcę ją, chcę to mięso jeszcze podpiec, podsmażyć. Zobaczmy drugiego, ale myślę, że będzie identycznie. Tak jest. Cienkie, fajne, wypieczone, ale no niestety jeszcze nie jest takie, jakie bym sobie życzył, czyli posiekamy, pokroimy na mniejsze kawałki, na takie paski. Pachnie bardzo fajnie, a popracujemy jeszcze tutaj nad wyglądem. I wszystko, tak jak mówiłem, wrzucam do airfryera i dosłownie myślę, że w airfryerze jeszcze z pięć siedem minutek, sto osiemdziesiąt stopni i wszystko przepięknie się dopiecze. Jeszcze jedna uwaga. Jeszcze jedna uwaga. Troszkę mocniej bym to następnym razem rozwałkował, czyli nawet na trzy albo i cztery takie pergaminy, żeby to naprawdę było mega cienkie. No ale tak jak mówiłem, testujemy ten przepis, czy naprawdę jest warty polecenia i od razu daję też swoje uwagi. I po pięciu minutach w airfryerze mięsko prezentuje się następująco. Tak jak mówiłem, następnym razem zrobiłbym nieco jeszcze bardziej cieniej, ale mięska nigdy dość, także jakoś sobie z tym poradzimy. Jest soczyste, mięciutkie, fajny kolor. I teraz zawijamy. Mamy tortille, co prawda kupne, no bo to ma być szybki kebab do zrobienia w domu, zamiast chodzenia do jakiejś tam osiedlowej budy z kebabem. Na początek troszkę tego sosu czosnkowego, delikatnie keczupu, mięcho oczywiście również dorzucamy dosyć sporo, niech tego mięsa tutaj będzie naprawdę dużo. Do tego warzywka, trochę ogórka, trochę pomidora, trochę papryki. Zawinięte takie tortiki, takie kebaby. Wrzucamy albo do airfryera, albo na patelnię i przypiekamy. Wszystko gotowe, moi drodzy, żeby nadać tutaj takiego jeszcze bardziej fast foodowego klimatu, zawińmy nasze tortiki. Au, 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 ale gorące. Zawińmy folię aluminiową. Fajnie to będzie wszystko się prezentować. Cyk.
Przekroję dla Was, żebyście zobaczyli, jak prezentuje się taki domowy kepsik w środku. Cyk. Spójrzcie. Mięsko przepięknie się prezentuje, serek. Weźmiemy drugiego jeszcze, tego bez sera. I spójrzcie. I tak oto, moi drodzy, prezentują się te domowe kebaby. Dostosujcie się tylko do tych moich kilku uwag i zróbcie u siebie. Zostawcie lajka oraz follow. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał. Ja lecę zajadać, ślinka mi już leci. Za chwilę wezmę sobie dojem warzywka, sosik e, i będzie, myślę, wszystko w jak najlepszym porządku. Domowy e, kebab, domowy fast food można to nazwać, albo i slow food.